Jeśli wystąpią objawy w ramach sensownego biologicznego specjalnego programu natury, to czy przebieg programu ma jakiś sens i postępuje zgodnie z określonym planem? W najlepszym przypadku SBS przebiega w dwóch fazach, jak opisuje dr Hamer w drugim biologicznym prawie natury. Zasada dwufazowego charakteru wszystkich sensownych biologicznych specjalnych programów natury występuje pod warunkiem, że konflikt zostanie rozwiązany. W normalnym rytmie dnia i nocy organizm przechodzi naprzemiennie tryb aktywny oraz tryb spoczynkowy. Pierwsza, tak zwana faza aktywna konfliktu, zostaje zapoczątkowana konfliktem biologicznym. Organizm przełącza się na tryb alarmowy niezależnie od pory dnia i nocy, aby stworzyć optymalne warunki i jak najszybciej przezwyciężyć konfliktową sytuację. Wtedy to człowiek znajduje się w stanie zwiększonej czynności, jest pełen energii i chęci działania. Jak już dowiedzieliśmy się, konsekwencją tego są zmiany na trzech płaszczyznach SBS-u. Obsesyjno-kompulsywne myślenie na płaszczyźnie psychiki, bezobjawowe, ale charakterystyczne ognisko Hamera w mózgu oraz funkcjonalne zmiany na płaszczyźnie organu. Tak więc nasza pacjentka z nowotworem gruczołu mlecznego, której córka potrącona została przez samochód, będzie stale myśleć o tym, jak czuje się jej dziecko i jak może mu pomóc. Na płaszczyźnie mózgu w bocznym obszarze móżdżku wystąpi ognisko Hamera, a na poziomie narządu jeden lub więcej gruczołów mlecznych wzmocnią swoją funkcję. Załóżmy, że dziecko jest w bardzo ciężkim stanie i od tygodni życie jego jest zagrożone. Do zdrowia wróci dopiero po kilku miesiącach. Matka przez cały ten czas będzie bardzo troszczyć się o swoją córkę i tym samym pozostanie w aktywnej fazie konfliktu. Gruczoły mleczne pracują miesiącami z maksymalną wydajnością, lecz niestety nie prowadzi to do rozwiązania sytuacji, jak w przykładzie lisicy i zgodnie z zamierzeniami naszej biologii. Jeśli aktywna faza konfliktu trwa zbyt długo, a organizm, aby sprostać zwiększonym wymaganiom, namnaża komórki, prowadzi to do powstania masy tkanek zwanej guzem. Im dłużej trwa faza aktywna konfliktu, tym większy będzie guz.
Dlaczego SBS zaczyna się tylko w jednym gruczole mlecznym, a nie we wszystkich jednocześnie, do tej pory niestety nie udało się wyjaśnić. Kilka tez na ten temat znajdziesz w punkcie drugim. Nie jest to więc kwestia zdegenerowanych komórek, które chcą zniszczyć organizm, ale chodzi tu o proces adaptacji organizmu, który nie doprowadził do planowanego rozwiązania. Ponadto w ramach adaptacji w aktywnej fazie konfliktu nie wszystkie tkanki reagują namnażaniem się komórek. Istnieje bowiem ewentualność ubytku komórek, o czym przekonamy się w dalszej części. Aktywna faza konfliktu zostaje zakończona poprzez rozwiązanie konfliktu w momencie, gdy podstawowe zagrożenie zostanie przezwyciężone i SBS nie jest już potrzebny. Teraz zaczyna się faza druga, tak zwana faza pokonfliktowa. Na płaszczyźnie psychicznej czujemy się odprężeni, szczęśliwi, a nawet w stanie euforii, ponieważ sytuację stresującą mamy nareszcie za sobą. Na płaszczyźnie mózgu w ognisku Hamera występuje obrzęk, który w zależności od wielkości może prowadzić do różnego rodzaju bólu głowy, nudności lub do przejściowych stanów odrętwienia. Na płaszczyźnie narządów zaczyna się regeneracja zmian powstałych w aktywnej fazie konfliktu, co często wiąże się z objawami stanu zapalnego, np. gdy nadmiar tkanki musi być zredukowany lub też ubytki muszą być wypełnione nową tkanką. Większość popularnych chorób takich jak katar, kaszel czy ból gardła zwykle diagnozuje się właśnie w tej fazie, ponieważ czujemy się tu chorzy, mamy gorączkę, jesteśmy osłabieni i potrzebujemy spokoju do regeneracji. Pod koniec procesu tworzą się blizny i tym podobne pozostałości. W naszym przykładzie konflikt może być rozwiązany w momencie, gdy dziecku nie grozi już niebezpieczeństwo. W tym czasie matka czuje się ogólnie wyczerpana, ale psychicznie odprężona. Ognisko Hamera, które pęcznieje na początku fazy pokonfliktowej, może powodować problemy w związku z limitowaną przestrzenią czaszki. Również zmiany organiczne piersi ulegają regeneracji, jeśli guz nie był już zoperowany.
Organizm rozkłada zbyteczną tkankę za pomocą drobnoustrojów, w wyniku czego powstaje wydzielina ropna jako końcowy produkt metaboliczny. Jeśli czas trwania aktywnej fazy konfliktu był niebiologicznie długi, jak w naszym przykładzie, to ilość wytworzonej ropy może być niezmiernie duża i prowadzić do komplikacji. Po zakończonym rozkładzie tkanki pozostaje tkanka bliznowata, która ze względu na swój rozmiar także może być problematyczna pod wieloma względami. Czas trwania i intensywność aktywnej fazy konfliktu w przybliżeniu odpowiada czasowi trwania i intensywności fazy pokonfliktowej i określa zakres spodziewanych symptomów, co pozwala na ocenę przebiegu objawów. W połowie fazy pokonfliktowej, jednakże nie później niż po 3 tygodniach, pojawia się kolejna szczególna cecha, tak zwany kryzys zdrowienia, zwany również kryzysem epileptycznym, w skrócie EK. Podczas kryzysu zdrowienia obrzmienie tkanki i objawy są najsilniejsze. Natomiast po kryzysie obrzęk ustępuje, a tkanka ulega zbliznowaceniu, przez co objawy stopniowo słabną. Kryzys zdrowienia jest więc punktem zwrotnym, w którym organizm na krótki czas ponownie przechodzi w tryb aktywny. W zależności od organu trwa to od kilku sekund do kilku godzin. Przy większości programów specjalnych moment kryzysu zdrowienia nawet nie zostaje zauważony. Natomiast w kilku wyjątkach może on mieć szczególnie ciężkie, a czasem nawet krytyczne objawy i prowadzić do takiej diagnozy jak napad padaczki, zawał serca czy atak astmy. Do tej pory przyjrzeliśmy się prostemu przebiegowi SBS-u, który dla rasy ludzkiej jest raczej rzadkością. Wielokrotna aktywacja sensownego biologicznego specjalnego programu natury jest naszym częstym i głównym problemem. Ponieważ w dużej mierze ignorujemy nasze instynkty, a poprzez nasz styl życia rzadko zezwalamy sobie na kompromis i dostosowanie. SBS często ciągnie się bez końca, to znaczy aktywacja, rozwiązanie, aktywacja, rozwiązanie i tak przez wiele lat. Jeśli na przykład w pracy jesteśmy w aktywnym konflikcie ze względu na pracownika, szefa czy klienta, z powodu którego aktywujemy konflikt biologiczny, to rozwiązanie tegoż zachodzi podczas weekendu lub na wakacjach.
Zgodnie z tym mechanizmem przebiega większość chorób przewlekłych, z którymi to teoretycznie całe życie możemy mieć do czynienia, jeśli nasze warunki życia, jak również nasze osobiste podejście do nich nie ulegną zmianie. Jeśli SBS permanentnie ulega aktywacji, to w takim przypadku przewidzenie czasu trwania fazy pokonfliktowej staje się trudne lub niemożliwe. Jaki jest pożytek z wiedzy o dwufazowej naturze sensownych biologicznych programów specjalnych natury? Do tej pory często przez długi czas ignorowaliśmy nasze instynkty, co prowadziło do długich faz aktywności konfliktu, a tym samym do silnych objawów. Teraz dzięki tej nowej wiedzy możemy na przykład zidentyfikować myślenie obsesyjno-kompulsywne jako psychologiczny poziom SBS-u na długo zanim poprzez zmiany fizyczne uświadomimy sobie uruchomiony program specjalny, dzięki czemu możemy wcześniej zaplanować konkretne działania lub strategie, dzięki którym prawdopodobnie szybko rozwiążemy konflikt, a tym samym skrócimy czas przebiegu SBS-u, jak również zmniejszymy możliwość problematycznego przebiegu. Z drugiej strony ostrzejszy objaw może być teraz wielorako postrzegany i w zależności od fazy pozwoli nam wybrać najodpowiedniejszą terapię. Spójrzmy na możliwe opcje na przykładzie naszej pacjentki z nowotworem. Przypuśćmy, że ona nie zna 5 praw natury i dlatego też nie ma pojęcia na temat przyczyn jej objawów, jak również o aktualnej fazie SBS-u. Nawet medycyna konwencjonalna nie ma wiedzy na ten temat i w większości przypadków preferuje chemioterapię, radioterapię i radykalną chirurgię, ponieważ jej zdaniem samoistne zniknięcie guza nie jest możliwe. Rezultatem są miesiące cierpienia, oszpecenie i często przedwczesny koniec życia. W najlepszym przypadku będzie przeprowadzona operacja zachowująca pierś, ale psychicznie stresujący lęk przed nawrotami i przerzutami pozostaje, tak jak w przypadku terapii hormonalnej. Zdarza się, ale niezwykle rzadko, że osoba wychodzi z tego procesu bez strachu, a nawet czuje się silniejsza.
Jeśli nasza pacjentka z nowotworem zapoznała się z 5 prawami natury, także nie doznała typowego szoku po otrzymaniu diagnozy i zamiast tego przeanalizowała swoją indywidualną sytuację, w takim razie mamy 3 możliwe rozwiązania. Opcja pierwsza. SBS jest w aktywnej fazie konfliktu, guz jest nadal bardzo mały i nie będzie się dalej rozrastał, ponieważ pacjentka spodziewa się, iż jej córka lada dzień wypisana zostanie ze szpitala. Gdy tak się stanie, SBS wkrótce rozwiąże się, natomiast guz zostanie całkowicie rozłożony za pomocą drobnoustrojów. W takim przypadku żadna terapia nie będzie konieczna, a terapeuta powinien jedynie zadbać o ewentualne środki doraźne w razie nasilonych objawów i kontrolować prawidłowy przebieg fazy pokonfliktowej. W tym celu można zastosować szeroką gamę środków z tradycyjnej lub alternatywnej medycyny, które dzięki znajomości 5 praw natury mogą mieć efektywniejsze działanie. W związku z czym teraz łatwiej jest zrozumieć, dlaczego dana metoda w danym przypadku pomogła, a nie funkcjonuje w innym przypadku. Rezultatem jest całkowita regeneracja, ewentualnie z minimalnymi bliznami. Opcja druga. SBS jest również w aktywnej fazie konfliktu. Guz jeszcze jest bardzo mały, ale prawdopodobnie będzie się nadal rozrastał, ponieważ zdaniem matki córka nie ma dobrej opieki w tym szpitalu. W tym przypadku terapia polega przede wszystkim na szybkim znalezieniu rozwiązania konfliktu lub przynajmniej na zmniejszeniu jego intensywności, na przykład przenosząc dziecko do innego szpitala, co da matce uczucie, że córka jest w dobrych rękach. Dzięki temu zmniejsza to na tyle intensywność programu specjalnego, że wzrost nowotworu zostaje zahamowany, aż do całkowitego rozwiązania konfliktu. Od tej pory, podobnie jak w poprzednim przypadku, nie jest wymagana żadna terapia, a jedynie kontrolowanie przebiegu. Opcja trzecia. SBS również znajduje się w aktywnej fazie konfliktu. Guz jest już bardzo duży i prawdopodobnie będzie nadal się powiększał, ponieważ sytuacja córki wciąż jeszcze jest niestabilna.
W tym przypadku należy przeprowadzić operację zachowującą pierś, ponieważ jeśli w przyszłości dojdzie do rozwiązania konfliktu, może dojść do wzmożonego wysięku ropy, otwarcia się guza na zewnątrz i innych niebezpiecznych objawów, które z kolei mogą doprowadzić u pacjentki do nowych, intensywnych konfliktów biologicznych, a co za tym idzie do nieobliczalnych komplikacji. Operacja może temu zapobiec. Pacjentka natomiast nie musi obawiać się nawrotów, przerzutów czy też innych strasznych przepowiedni, dlatego też może się ona psychicznie zrelaksować w odniesieniu do swojego zdrowia. Opcja czwarta. SBS znajduje się w fazie pokonfliktowej. Guz jest rozkładany za pomocą drobnoustrojów, co doprowadziło do wysięku ropy, z powodu którego pacjentka poszła do lekarza. Diagnoza nie wywołała u niej paniki, ponieważ była świadoma powiązań z jej sytuacją życiową. Jej córka w końcu wyzdrowiała i wróciła do domu, tak więc SBS został rozwiązany. Również i w tym przypadku nie jest konieczna żadna terapia, a jedynie kontrola prawidłowego przebiegu. Oczywiście istnieją jeszcze tysiące innych możliwości rozwiązania tego biologicznego programu. Jednakże dzięki znajomości 5 praw natury pacjentka ma prawie we wszystkich przypadkach ogromne możliwości pozytywnego wpływu na jego przebieg i pozytywne zakończenie. Niemniej jednak 5 biologicznych praw natury nie obiecuje nam zupełnego wyleczenia i tym podobne. Również tutaj czasami konieczne są operacje lub leki, jak również niewykluczone jest wystąpienie komplikacji. Szczególnie ponieważ nasz system opieki zdrowotnej jeszcze nie potrafi 5 praw natury interpretować, a ogromna liczba różnorodnych terapii stawia pacjenta na rozdrożach, co z kolei prowadzi do poważnych problemów. Biorąc pod uwagę tę sytuację, prawa natury umożliwiają zrozumienie własnej biologii i objawów oraz wybranie sensownych opcji terapeutycznych, aby jak najmniejszym wysiłkiem osiągnąć jak największy sukces zdrowotny. W tym przypadku zawsze bez chemioterapii i radioterapii, w wielu przypadkach nawet bez operacji, często tylko dzięki konkretnym zmianom w stylu życia, o czym dowiemy się bardziej szczegółowo i z wieloma praktycznymi przykładami w późniejszych raportach z doświadczeń.
Nawet jeśli w tych przykładach na pierwszym planie były obiektywne kryteria, w rzeczywistości konkretne działania zawsze uwzględniają indywidualne warunki ramowe danej osoby, które doprowadziły do aktywacji SBS-u i obejmują również opcje, które prowadzą do rozwiązania konfliktu lub umożliwią kontrolowany przebieg SBS-u. Ze znajomością pierwszego i drugiego biologicznego prawa natury możemy teraz precyzyjnie określić przyczynę, przebieg i intensywność SBS-u. Niemniej jednak skąd wiemy, które symptomy pojawiają się w aktywnej fazie konfliktu, a które w fazie pokonfliktowej? Tej podstawowej wiedzy dostarcza trzecie biologiczne prawo natury, któremu przyjrzymy się w kolejnej części.